Myślę, że przedstawione instrukcje obsługi każdego jachtu z osobna, jak również urządzeń znajdujących się na jachcie, przybliży Państwu wiedzę o danym jachcie i stworzy bezpieczniejsze warunki do żeglowania. Będzie możliwość w trakcie rezerwacji jachtu już na naszej stronie pobrać daną aplikację dotyczącą obsługi danego jachtu. Jako pierwszy instruktor przedstawimy Państwu czynności związane z kładzeniem i stawianiem masztu. Ten instruktaż będzie dotyczył wszystkich jachtów żaglowych. Będą one się tylko różniły możliwościami stawiania masztu w trzech wersjach, bo mamy jachty z windą kotwiczną, z kabestanem elektrycznym i z kabestanem normalnym, napędzanym siłą mięśni ludzkich. Zapraszam. Przedstawimy teraz Państwu krok po kroku instrukcję kładzenia i stawiania masztu. Pierwszym krokiem, będąc na szlaku, należy przed położeniem masztu włączyć silnik, żeby mieć sterowność. Dopiero wtedy zrzucamy żagle. W pierwszej kolejności zrzucamy grota. Następnie zwijamy foka. Przystępujemy, silnik odpalony, przystępujemy do czynności przygotowujących położenie masztu. W pierwszej kolejności składamy bimini. Teraz to bimini jest złożone. W następnej kolejności składamy szpryc-budę. Luzujemy paski z jednej i z drugiej strony i po prostu ją składamy. Następną czynnością jest przygotowanie bomu do wypięcia z masztu. Więc ściągamy w pierwszej kolejności czapkę ochraniającą grota. To damy do bakisty. Następną czynnością jest wyciągnięcie pełzaczy z masztu, pełzaczy grota z masztu. W tym celu luzujemy V-grota.
Następnie wypinamy pełzacze z masztu grota. Po wypięciu pełzaczy wyciągamy bolec zabezpieczający bom w łączniku przy maszcie.
Bom.
Bom już wisi na Lazy Jacku i na topenancie, więc jedna osoba przytrzymuje bom, druga osoba luzuje liny, żeby położyć bom na półpokład.
Dobra, ja trzymam.
Więc w pierwszej kolejności luzujemy roller foka, następnie luzujemy V grota, następnie luzujemy obciągacz bomu, a następnie Lazy Jacka i topenantę i przenosimy bom na półpokład, luzując jednocześnie, asekurując fałami, Lazy Jackiem i topenantą siłę. Tak. Bom bezpiecznie leży już na półpokładzie. Następną czynnością jest wypięcie bolca zabezpieczającego bramkę do kładzenia masztu na dziobie. Przy zapiętym stoperze fału bramki.
Bolec odpięty.
Bolec zabezpieczający bramkę mamy wypięty. Przygotowujemy linę, która służy do kładzenia bramki, do kładzenia masztu. Odpinamy stoper. Celem płynnego kładzenia masztu zabezpieczamy siłę kładzenia w ten sposób, że owijamy dookoła kabestanu linę i wtedy mniejszej siły używamy do operowania masztem. W tym momencie zaczynamy operację kładzenia masztu. Jedna osoba asekuruje, ciągnie za achtersztag, a druga osoba luzuje talię bramki. I kładziemy powoli maszt.
Podczas kładzenia masztu załoga zbiera zwisające liny do kokpitu, żeby nie moczyły się w wodzie i przypadkowo nie zaplątały się w śrubę silnika.
Już sam idzie.
Robimy to powoli, z wyczuciem, nie śpiesząc się.
Jeszcze to mam tutaj? No nie, dobra, to może być.
W momencie, kiedy maszt dotknie podpory, kończymy czynności luzowania liny bramki i zamykamy stoper, żeby sztywny sztag nie był ugięty, tylko był w linii prostej. Mamy położony maszt, możemy się przemieszczać pod mostami lub kanałami. Teraz przedstawimy procedury związane z stawianiem masztu. Jest to bardzo ważne, żeby liny nie były poplątane i należy cały czas zwracać uwagę podczas operacji stawiania, żeby wanty nie zaczepiły o wystające części kadłuba lub jakieś przyrządy. Przystępujemy do stawiania masztu. Mamy tutaj kabestan elektryczny, ale w przypadku kabestanów ręcznych procedura jest ta sama, tylko musimy robić to ręcznie, za pomocą korby. Teraz owijamy trzykrotnie linę w prawo i naciskamy guzik przy zamkniętym stoperze w talii bramki. Naciskamy guzik i na wyciągnięcie i podnosimy maszt. Cały czas zwracając uwagę, żeby żadna lina nie zaczepiła o wystające części pokładu. Cały czas sprawdzamy, czy któraś z lin się gdzieś nie zaczepiła.
Czyli trzeba sobie pomagać tu.
Tak.
W pewnym momencie możemy to już zrobić ręcznie, nie używając kabestanu elektrycznego. Ciągniemy linę i załoga na dziobie podczas stawiania masztu pilnuje, żeby liny nie spadały z rolek i żeby bramka nie przycięła liny. Następnie wpinamy bolec zabezpieczający bramkę. Wpięty? Po zakończeniu stawiania masztu i wpięciu bolca zabezpieczającego klarujemy wszystkie liny w kokpicie, a następnie wpinamy bom do masztu. Po zakończeniu czynności związanych z postawieniem masztu wpinamy bom do masztu. Jedna osoba podnosi, ciągnąc za linę, topenantę i lazy jacka. Podnosimy bom na wysokość wpięcia. Wpinamy bom do masztu, przekładając bolec przez zapięcie, przez łącznik masztu z bomem. Zabezpieczamy bolec zawleczką, a następnie wprowadzamy pełzacze grota w likszparę masztu. Po tych czynnościach jacht jest gotowy do żeglugi na żaglach. Klarujemy liny w kokpicie i możemy stawiać żagle. Oczywiście cała procedura kładzenia i stawiania masztu odbywa się na wodzie. Nie robimy tego w porcie. Po prostu przedstawiona instrukcja dotyczy żeglugi na jeziorze. Cały czas podczas tych manewrów jesteśmy na silniku, żeby zapewnić jachtowi manewrowość.
Po zakończeniu tych czynności możemy zacząć żeglować na żaglach. Przedstawię teraz Państwu sposób obsługi toalety chemicznej. Toaleta chemiczna składa się z dwóch zbiorników. Górnego, w którym znajduje się spłuczka i sedes, oraz zbiornika dolnego, zbiornika fekalii. Toaletę rozpinamy w ten sposób, żeby pozbyć się fekalii. Górną część odpinamy od dolnej. Zbiornik fekalii bierzemy za rączkę i niesiemy do zlewni, która znajduje się w każdym porcie. Podnosimy wylew do góry, żeby nam się fekalia nie wylały. Odkręcamy nakrętkę, stawiamy w bezpiecznym miejscu, żeby nam nie zginęła razem w zlewie z fekaliami. Wylewamy fekalia, wlewamy wodę, płuczemy kilkukrotnie, wylewamy wszystko do zlewni, zakręcamy wylewkę na swoje miejsce i składamy całą toaletę w całość. Toaletę w całość. Od przodu zaczepiamy o ząbki i z tyłu klikamy i już jest gotowa. Przed użyciem toalety do górnej części wlewamy wodę. Nie musi to być cały zbiornik, żeby nie było to zbyt ciężkie. Do spłukiwania. Przed użyciem do zbiornika fekalii otwieramy klapkę, która rozdziela zbiornik fekalii od zbiornika wody. Wlewamy płyn do WC, który Państwo otrzymują jedną buteleczkę na rejs. Wlewamy całość zawartości do zbiornika fekalii i w tym momencie toaleta chemiczna jest gotowa do używania. Używanie polega na tym, przed użyciem toalety zwilżamy pompką powierzchnię górną, załatwiamy się, otwieramy klapę, załatwiamy się, spłukujemy i zamykamy klapę. I to wszystko. Toalety posiadają wskaźnik poziomu fekalii. Jest to zielone pole. Jeżeli będzie się napełniał, będzie się pokazywać czerwone pole. Jeżeli będzie cała czerwona pole, należy toaletę opróżnić. W ten sposób, jak przed chwilą pokazywałem. Znajdujemy się na jachcie MAXUS 33 o nazwie Jakub. Jacht jest wyposażony w silnik zabudowany w studzience pod nogami sternika. Jest to miejsce, do którego nie ma potrzeby załoga zaglądać. Uruchamianie silnika. Wkładamy kluczyk, I kluczyk normalnie przekręcamy, ale jeżeli silnik jest zimny, wciskamy go i następuje automatyczne ssanie, włączenie automatyczne ssania i przekręcamy. Sygnał dźwiękowy sygnalizuje ciśnienie oleju w silniku. Jeżeli zaniknie, to znaczy, że jest wszystko w porządku. Bieg do przodu. Manetkę, dźwignię manetki przesuwamy do góry i silnik pracuje do przodu, na biegu do przodu. Bieg jałowy, manetka na dół, silnik pracuje na biegu wstecznym. Manetka 0, wyłączamy silnik. Na kolumnie steru znajdują się przyrządy: przechyłomierz, echosonda i panel sterujący sterem strumieniowym. Włączamy go przyciskając dolny przycisk. Jak się zaświecą diody na stałe, wtedy jest włączony. Przycisk prawo, dziób idzie w prawo. Przycisk w lewo, dziób idzie w lewo. Naciskając dolny przycisk, wyłączamy go. Na pawęży jachtu znajduje się skrzyneczka z prysznicem do użytku zewnętrznego, na zewnątrz, z ciepłą i zimną wodą. W kokpicie znajdują się cztery bakisty, dwie lewoburtowe i dwie prawoburtowe. Prawa bakista, praworufowa. Znajduje się tutaj zbiornik z paliwem, olejem napędowym do zasilania piecyka Webasto, ogrzewania Webasto. W głębi znajduje się stół kokpitowy i rurka do stołu kokpitowego. Na półeczce zapasowy karnisterek do dolewania paliwa, oleju napędowego do głównego zbiornika. Poniżej znajdziemy wąż do napełniania zbiornika wody i dodatkowy bidon na wodę. Jest tutaj również rączka do ręcznej pompy zęzowej.
W drugiej bakiście prawej burty znajduje się awaryjny rumpel, saperka, hak do łapania bojek, przejściówka elektryczna i dodatkowy przewód. Rumpel awaryjny służy do sterowania ręcznego w przypadku awarii hydrauliki. W przypadku awarii hydrauliki odkręcamy te dwa motylki i przykręcamy awaryjny rumpel. I tym po prostu sterujemy. W lewej bakiście znajduje się zbiornik z paliwem do silnika, benzyna bezołowiowa, dodatkowy karnisterek do donoszenia paliwa do zbiorniczka głównego i narzędziówka. W następnej bakiście znajdują się akumulatory i gaśnica. Bakista ta nie jest dostępna dla załogi na rzeczy osobiste bądź tam inne rzeczy. Jacht jest wyposażony w kabestan elektryczny uruchamiany przyciskiem obok. Jacht jest wyposażony również w dwa wiosła pychowe zamocowane na sztormrelingach i bosak. Na dziobie znajduje się kotwica główna, której lina schodzi do luku dziobowego. Tutaj znajduje się wlew do zbiornika wody, do napełniania zbiornika wody. W luku dziobowym znajduje się również butla z gazem. Zapraszam do środka jachtu. Wyciągamy sztorcklapy i miejsce na sztorcklapy są w uchwytach pod schodami zejściowymi. Sztorcklapy umieszczamy w uchwytach przeznaczonych do przetrzymywania podczas żeglugi.
W jachcie znajdują się dwie kabiny rufowe, kabina dziobowa i kabina WC z prysznicem, z ciepłą i zimną wodą. W toalecie znajduje się również toaleta chemiczna, miednica, wiadro, szczotka, mop, szmatka, szufelka zmiotka i płyn do WC. W celu wzięcia prysznica wyciągamy słuchawkę i słuchawką, trzymając w ręku, czy bierzemy prysznic. Woda spod prysznica automatycznie jest wypompowywana pompą podprysznicową. Na jachcie znajduje się również telewizor i obowiązkowe wyposażenie ratunkowe w ilości 10 sztuk kamizelek ratunkowych. Na lewej burcie znajduje się tablica rozdzielcza z przyciskami, które uruchamiają wszystkie urządzenia na jachcie. Wskaźnik kontroli naładowania akumulatorów, radio, panel sterujący ogrzewaniem Webasto i wskaźnik napełnienia poziomu wody w zbiorniku. Kambuz. W kambuzie znajduje się lodówka od góry ładowana, kran ze zlewem, ciepła, zimna woda, kuchenka gazowa, wyposażenie kambuza, szklaneczki, sztućce, talerze i miseczki i szafka z pozostałą częścią wyposażenia kambuza. Żeby uruchomić kuchenkę, wciskamy przycisk, pokrętło i zapalamy gaz. Chwilę przytrzymujemy, puszczamy i wyłączamy gaz. Kuchenka z piekarnikiem jest umocowana na kardanie, więc można przyrządzać potrawy nawet w przechyłach. Przedstawiliśmy Państwu naszą flotę, jak również instrukcję obsługi każdego jachtu. Zapraszamy wszystkich żeglarzy do naszego portu, do naszej firmy, która stacjonuje w Pięknej Górze. Każdy żeglarz znajdzie tu odpowiedni jacht dla siebie zgodnie z wymaganiami. Zapraszamy serdecznie.